Assalamu alaikum. W islamie munafiqun, hipokryci, liczba pojedyncza munafik lub fałszywi muzułmanie czy fałszywi wyznawcy to grupa potępiona w Koranie jako muzułmanie zewnętrzni, którzy wewnętrznie ukrywali niewiarę, kufr, i aktywnie starali się podważyć społeczność muzułmańską. Munafik to osoba, która publicznie i w społeczności pokazuje, że jest muzułmaninem, ale odrzuca islam lub propaguje przeciwko niemu w swoim sercu lub wśród wrogów islamu. Sama hipokryzja nazywa się nifak. Jakie są rodzaje hipokryzji? Pierwsze, hipokryzja wobec Boga w odniesieniu do rzeczywistej wiary, jak w surze drugiej AI 8 i 14. Po drugie, hipokryzja wobec zasad wiary. Na przykład ktoś może wierzyć w Boga, sąd ostateczny, skalę czynów i ogień piekielny z niepewnością i wątpliwością, ale wcale się ich nie boi w rzeczywistości lub nie powstrzymuje się od popełniania grzechów z ich powodu, a jednak twierdzi, boję się Boga. Po trzecie, hipokryzja wobec czynów, niewykonywanie należycie obowiązków. Po czwarte, hipokryzja wobec innych, ktoś jest dwulicowy, chwali kogoś w ich obecności, a potem za ich plecami piętnuje i stara się zadać im ból i krzywdę. Munafiqun w Koranie. Koran zawiera wiele wersetów omawiających munafiqun, odnosząc się do nich jako bardziej niebezpiecznych dla muzułmanów niż najgorsi niemuzułmańscy wrogowie islamu. W Koranie munafiqun są krytykowani za nielojalność wobec muzułmanów. Są opisani jako dążący do obalenia islamu od wewnątrz poprzez udawanie fałszywej lojalności. Według sury 9, ajaty 107-108, zbudowali nawet meczet niezgody. Ten meczet został spalony przez Muhammada, sallallahu alaihi wasallam. 63. sura Koranu nosi tytuł Al-Munafiqun. Rozdział ten dotyczy zjawiska hipokryzji, krytykuje hipokryzję i potępia hipokrytów. Zdrada obłudników z Medyny zostaje ujawniona i potępiona. Muhammad jest ostrzegany, aby wystrzegał się ufania hipokrytom. Obłudnicy są przeklęci i uznani za potępionych. Hipokrytom grozi wydalenie z Medyny. W surze An-Nisa w wersetach 88-89 Koranu hipokrytom grozi się śmiercią. Hadisy opisują kilka cech hipokrytów, a cechy te obejmują zarówno pozorne czyny, jak i jego, jej wewnętrzny iman, czyli wiarę. Abdallah ibn Amr ibn al-As przekazał: Wysłannik Allaha mówił, cztery cechy czynią każdego, kto je posiada, czystym hipokrytą, munafik, a każdy, kto posiada jedną z nich, posiada cechy hipokryzji, dopóki jej nie porzuci.
Kiedy mówi, kłamie, kiedy składa obietnicę, łamie ją, kiedy zawiera przymierze, postępuje zdradziecko i kiedy się kłóci, wdaje się w spór, wybucha, znieważa, odchodzi od prawdy, zachowuje się bardzo nierozważnie, irracjonalnie, głupio, złośliwie i obraźliwie. Przekazał Abu Huraira. Prorok powiedział: oznaki munafik są trzy. Ilekroć mówi, kłamie, ilekroć obiecuje, zawsze to łamie, czyli swoją obietnicę. Jeśli mu ufasz, okazuje się, że jest nieuczciwy. Jeśli oddasz mu coś jako depozyt, on tego nie zwróci. Inna narracja dodaje słowa, nawet jeśli przestrzega saum, postu, wykonuje salat, modlitwę i twierdzi, że jest muzułmaninem. Przekazał Abdullah ibn Umar. Wysłannik Allaha powiedział: wierzący je w jednym jelicie, jest zadowolony z niewielkiej ilości pożywienia, a kafir, niewierzący lub munafik je w siedmiu jelitach. Je za dużo lub zjada pokarm siedmiu wierzących ludzi, czyli to, co im się nie należy. Abu Umama al-Bahili przekazał, że wysłannik Allaha powiedział: Al-Haja, skromność, i Al-Li, zwięzłość, niegadatliwość, to dwie gałęzie wiary, a Al-Batha, wulgarność, i Al-Bajan, duża gadatliwość, to dwie gałęzie hipokryzji. Przekazano, że Zir powiedział: Ali ibn Abi Talib powiedział: niepiśmienny prorok Muhammad zawarł ze mną przymierze, że nikt oprócz wierzącego nie będzie mnie kochał i nikt poza munafikiem nie będzie mnie nienawidził. Przekazał Anas bin Malik. Prorok powiedział: miłość do Ansarów jest oznaką wiary, a nienawiść do Ansarów oznaką hipokryzji. Ibn Umar przekazał, że wysłannik Allaha powiedział: przypowieść o munafik jest przypowieścią o owcy, która waha się między dwoma stadami, czasami podążając za jednym, a czasami za drugim, nie wiedząc, za którym podążać. Abu Huraira przekazał, że wysłannik Allaha powiedział: podobieństwo wierzącego jest podobne do stojącego zboża, które powietrze nieustannie rzuca z jednej strony na drugą. W ten sam sposób wierzący zawsze otrzymuje ciosy nieszczęścia. Podobieństwo do munafik jest podobne do drzewa cyprysowego, które nie rusza się, dopóki nie zostanie wyrwane z korzeniami. Przekazano, że prorok powiedział: kobiety, które bez uzasadnionej przyczyny szukają rozwodu i khul, są jak samica munafik. Przekazał Burajda ibn al-Hasib. Prorok powiedział: nie nazywaj munafika saidem, panem, bo jeśli on jest saidem, nie spodobasz się swojemu Panu Najwyższemu.
Salih al-Munajid w swojej książce Nifak opisuje naturę i charakter hipokrytów, jak opisano w Koranie i hadisach. To są: pierwsze, nieuporządkowany umysł; drugie, pokusa przyjemności; trzecie, pokaz dumy; czwarte, wyśmiewanie się z wersetów Allaha; piąte, żarty z wierzącymi; szóste, zabranianie ludziom rozdawania na drodze Allaha; siódme, utrzymywanie harmonii z niewierzącymi, którzy nazywają wierzących głupcami; ósme, oczekiwanie na wynik wierzących; dziewiąte, oszustwo z Allahem i lenistwo w kulcie; dziesiąte, napięta i chwiejna postawa; 11. Oszukiwanie wierzących; 12. Składanie pozwów odstępczych władcom; 13. Fałszywe przysięgi, strach, tchórzostwo i niepokój; 14. Sianie spustoszenia wśród wierzących; 15. Pragnienie pochwał w imię robienia tego, czego w rzeczywistości nie robią; 16. Uważanie, że dobre uczynki zanieczyszczają; 17. Szczęśliwi na najniższej pozycji; 18. Nakazywanie niesprawiedliwości i zakazywanie sprawiedliwości; 19. Niechęć do dżihadu i odwrócenie się od niego; 20. Podżeganie do zaprzestania walki i rozpowszechnianie zastraszających plotek; 21. Niechęć do przebywania z wierzącymi; 22. Proszenie o pozwolenie na nieuczestniczenie w dżihadzie; 23. Wymówki, aby powstrzymywać się od dżihadu; 24. Próby ukrycia się przed ludzkimi oczami; 25. Radość z powodu utraty wierzących; 26. Zdrada zaufania, kłamstwa w rozmowie, łamanie obietnic i używanie wulgaryzmów w kłótniach; 27. Opóźnianie salat w jego właściwym czasie; 28. Niebranie udziału w salat dżuma; 29. Brzydkie słowa i wulgaryzmy; 30. Słuchanie muzyki. Salih al-Munajid w swojej książce Nifak jako lekarstwo na nifak mówi, aby zrobić 10 rzeczy zgodnie z Koranem i hadisami sahih. Uczestnictwo w codziennych modlitwach zbiorowych, salat al-Jama, z takbir ula, znanym jako takbir tahrima, lub pierwszym takbirem przez 40 kolejnych dni i regularne uczestnictwo we wszystkich modlitwach zbiorowych. Anas bin Malik przekazał, że wysłannik Allaha powiedział: ktokolwiek wykonuje salat dla Allaha przez 40 dni w zgromadzeniu, łapiąc pierwszego takbira, są mu zapisane dwa rozgrzeszenia, rozgrzeszenie od ognia i rozgrzeszenie od hipokryzji.
Czynienie dobrych uczynków i zdobywanie wiedzy o religii, filantropia, modlitwa w nocy, dżihad na drodze Allaha, coraz więcej wspominania Allaha, dikr, dua, miłość do Ansarów, miłość do Alego ibn Abi Taliba. Salih al-Munajjid powiedział muzułmanom, aby postępowali z hipokrytami w następujący sposób, zgodnie z Koranem i sahih hadisami. Nie bądźcie im posłuszni, ignorujcie i upominajcie hipokrytów. Nie wdawajcie się w dyskusje z obłudnikami i nie faworyzujcie ich. Nie zaprzyjaźniajcie się z hipokrytami. Prowadźcie dżihad przeciwko hipokrytom. Okazujcie pogardę hipokrytom i nie róbcie z nich przywódców. Nie uczestniczcie w kondukcie pogrzebowym hipokrytów.